Pokój, dobro, szalom.
Shalom.
Bracia Franciszkanie wraz ze Szkołą Sług Ducha, Fundacją Polania, TJCII Polska zapraszamy w dniach 9-10 grudnia do Opactwa Tynieckiego na niezwykłą konferencję mesjańską Izrael, Naród Kapłański. Będziemy gościć wspaniałych gości ze Stanów Zjednoczonych, Johna Fischera i Patrycję Fischer, którzy będą nas wprowadzać w tajemnicę Izraela. Są to Żydzi mesjańscy, którzy głęboko pokażą nam znaczenie Izraela w temacie kapłańskim.
Zapraszamy, będziemy się razem modlić, stawać na modlitwie przed Panem, przy dźwiękach takiej żydowskiej muzyki, więc to będzie pewnie dużo radości, dużo też tęsknoty. Serdecznie zapraszamy. Skoro my tam będziemy, to nie może Was zabraknąć.
Jest to czas Adwentu i to jest najlepszy moment, żeby się przygotować na przyjście naszego Pana Jezusa, który jest światłością narodów i chwałą ludu Izraela. Wraz z Żydami i z narodami oczekujemy jednej nadziei powrotu Pana. Przygotujmy się i otwórzmy nasze serca, aby Mesjasz Izraela, który przychodzi, był dla nas w centrum. Zapraszamy.
Do zobaczenia.